Ma granice nieskończony to bardzo piękne sformułowanie, bardzo piękne hasło, zwłaszcza na okres Bożego Narodzenia, bo to przecież słowa z kolędy. Ale mają one bardzo głęboką teologiczną treść. Przywodzą na pamięć słowa zapisane na początku Ewangelii Świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było Bogiem i Bogiem było Słowo. I wszystko się przez nie stało. I to Słowo stało się ciałem. Żeby zrozumieć głębię tego stwierdzenia, musimy uświadomić sobie, że słowo, logos, to jest termin techniczny greckiej filozofii. Dla Greków logos to był rozum kosmiczny. Grecy traktowali wszechświat raczej jako organizm żywy, który miał swoją duszę, swój rozum, raczej niż jako martwy mechanizm. Więc logos jest kosmicznym rozumem. I według prologu świętego Jana ten, kos, ten logos wcielił się w człowieka. I dlatego to było zgorszeniem dla Żydów i Greków. Ale ten paradoks, granica i nieskończoność, bo przecież nieskończoność to jest coś, co nie ma granicy. Ale rzeczywistość jest tak bogata, że paradoksy się niekiedy realizują. I nie tylko musimy odwoływać się do, do teologicznych rozważań. Także kosmologia jest terenem, na którym w pewnym sensie nieskończoność nabiera granic. Bo przecież na początku, przed powstaniem świata, przed wielkim wybuchem było ogromne pole możliwości. I nie wszystkie z nich miały szansę się zrealizować. Ale z tych możliwości, z nieskończonego pola, zrealizowała się tylko jedna, ta, która wybuchła czasem i przestrzenią i która się stała naszym wszechświatem. Możemy też powiedzieć, że w pewnym sensie nieskończoność nabrała granic. I dzięki tym granicom istnieje wszechświat, istniejemy my i istnieje poznanie wszechświata. Bo warto też sobie uświadomić, że informacja, tak jak ją dzisiaj rozumiemy, to jest ograniczenie możliwości. Jeżeli mamy wielki, rozrzucony zestaw liter chaotyczny, nie niesie on żadnej informacji, ale jeżeli narzucamy ograniczenia na ten zestaw i układamy je w jakieś zdania i słowa, to wtedy natychmiast nabiera to wszystko informacji. A więc granice To informacja. Świat jest ograniczony. Te, to ogromne pole możliwości, które na początku się ograniczyło do wszechświata, to właśnie informacja, która jest zawarta we wszechświecie i którą my krok po kroku mozolnie odkrywamy w wysiłku tworzenia i odkrywania praw naukowych. Życzę dobrej, głębokiej przygody właśnie w duchu granice ma nieskończoność.